Hej, z tej strony Arkson, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na takiej mapce. No i po prostu obijamy jej wieżyczki, od razu rodzimy się przy niej. To jest taka bardzo szybka mapka, więc sobie nagram z tego odcinek. Jeżeli chcesz, żeby szybciej był film z karnetu całego otwierania, to zostaw łapkę. Zostaw też suba, bo lecimy po 700. No i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Dobra, jesteśmy na mapce. Od razu obijamy sejfik. Ja używam gadżeta, bo umrę zaraz. No i takie szybkie rundki. Dobra. Można sobie łatwo nabijać doświadczenia. Łatwo i szybko. Więc fajna ta mapa jest. Tu głównie się liczą poziom mocy i postacie, o to chodzi w tym. Na przykład 8-bit, Bull, no wiele takich dobrych postaci na blisko jest dobry. Na przykład Spike z tym gadżetem, co rozwala safe bardzo szybko. Dobra, kto wygra? Dobra, wygraliśmy. Poco. Poco pewnie... Aha, bo to jest w przeciwnej drużynie, okej. Mamy Barleya, który też nas leczy, więc to jest dobre na tyle. O, zostało nam 1% sejfu. Dobra, zagraj ponownie. Ciekawe, czy ten Barley też... O, dobra, gra ze mną, spoko. No właśnie, spróbuję też Barleyem zagrać, zobaczymy, jak to jest, bo mam chyba do niego gadżet. O, właśnie ta tara, te jej małe tary są takie. Dobra, wygraliśmy. Zagramy sobie teraz Barleyem. Dobra, gadżet. Leczy, leczy. No, ja wam wolę grać Bullem chyba. No, ale wygraliśmy przynajmniej. Spróbuję też Coltem. Z tego, co zauważyłem, to też ludzie go wybierają. Dobra, użyłem gadżetu. Wow, ale szybko. Mamy Spike'a, ale to nie w naszej drużynie. Dobra, gadżet, pyk, pyk. Nie no, Coltem się jakoś szybciej to wbija. Z tego, co zauważyłem. Dzięki temu gadżetowi. O, i wszyscy chcą grać, spoko. Dobra, gadżet.
Dobra, wygraliśmy 3 razy z rzędu z tym Coltem. Nie ma sensu iść na przeciwnika safe, bo to przecież szkoda czasu i w ogóle i tak byśmy przegrali. Po prostu obijać trzeba. Dobra, wygrana znowu, czwarty raz z rzędu. Dobra, ta sama strategia. Dobra, dobry jest Colt na to. Niepotrzebnie użyłem gadżetu tak wcześnie. Dobra, mam nadzieję, że wam się film podobał. Dzięki wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby napisać komentarz na temat filmu. No i trzymajcie się, cześć.
Bo to od hip do hop, od bitu trzęsie blok. Już tak kolejną noc, na bicie mam swój lot. Blok trzęsie, trzęsie, płoną będzie, będzie. Krzyczą mayday, mayday, szybko wiej, wiej.